Te odpowiedzi były. Punkt osiemnasty. Wolne głosy i wnioski. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Bardzo proszę, pan radny Radomir Piorun.
Ja chciałbym wykorzystać chwilę i zapytać się, bo wiemy, że w planach jest przebudowa drogi w kole, w kole ulicy Broniewskiego od ulicy bodajże dwudziestego stycznia, obok Trójki aż do ulicy Toruńskiej. I tak chciałem dopytać, na jakim etapie jest realizacja dokumentacji potrzebnej do przebudowy tej, tej, tej drogi? Bardzo dziękuję.
Jeśli mogę, panie przewodniczący.
Bardzo proszę, pan starosta.
No, projekt jeszcze trwa, no nie jest to tam akurat wbrew pozorom krótki odcinek, ale, ale ze względu na, na miejsce, czyli, czyli obiekty, które się znajdują, szkoła, no kilka rzeczy musiało być rozwiązanych w tym całym projekcie, już tak, żeby na zawsze było to dobrze zrobione, a żeby nie wracać do tematu. Temat drogi pożarowej no został już ustalony, już został y, przeprowadzony ten ślad drogi pożarowej, w, roz, y, rozmieszczony dla, tej, dla tego obiektu szkoły numer trzy. Pojawiły się kolejne y, sprawy dotyczące y, infrastruktury podziemnej i tak naprawdę chodziło tutaj o deszczówkę. To też trochę tam spowolniło sytuację, ponieważ musieliśmy wyjaśnić temat deszczówki y, z wodociągami w Kole, ale wiem od pana dyrektora, że tutaj też jest jakby sprawa już <clears throat> rozwiązana, raz, że tam przeprowadzono jakieś prace, no i dwa, dostaliśmy informację zwrotną co do tego, jak, jak tam ta sytuacja wygląda. I na dzień dzisiejszy ten termin, <clears throat> myślę, <clears throat> końca, przepraszam, marca, bo taki jest termin z projektantami, myślę, że na tą chwilę jest realny do realizacji. Nie wiem, czy tam jeszcze sprawa energetyki i oświetlenia nie została jeszcze do wyjaśnienia. Czy to już jest zakończone? Pan dyrektor może pamięta?
Indywidualne tutaj negocjacje, umowy są podpisywane. To jest umowa trójstronna ze spółką oświetleniową z Kalisza, burmistrzem miasta Koła i powiatem, powiatem kolskim.
Tak.
Ta umowa jest podpisana i projekt planszowy jest w opracowaniu już zgodniony z tą spółką, natomiast wszelkie prowizje tutaj, czy energetyczne, telekomunikacyjne, to już projektant bezpośrednio z tymi podmiotami.
No to jest tak mniej więcej na tym etapie.
Bardzo dziękuję.
Finiszuje ten projekt. Tak możemy powiedzieć, finiszuje już ten projekt.
Bardzo dziękuję.
Jak wiele projektów, które pan dyrektor prowadzi, bo tutaj zawsze jestem zaskoczony, że pan dyrektor o tych wszystkich projektach wie w szczegółach. Także cieszę się bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos w tym punkcie? Czy są jakieś może zapytania? Dziękuję, nie widzę. Zamykam obrady sześćdziesiątej czwartej sesji Rady Powiatu Kolskiego. Dziękuję.